Obecna sytuacja, media społecznościowe, telefony, Teamsy i te wszystkie technologiczne nowinki, które właściwie już dla niektórych nie są nowinkami, mogą spowodować, że nie będziemy się spotykać z klientem na żywo przy kawie, tak jak to bywało kiedyś. Natomiast czy warto klienta zaprosić do biura? Wydaje mi się, że warto, bo wtedy jest czas na to, żeby omówić z nim na spokojnie jego sprawy. Może się zdarzyć, że coś, co nie jest jeszcze nawet planem, a dopiero jest pomysłem, my już możemy klientowi podpowiedzieć, jak to się zwykle robi, zanim on wykona pewne ruchy. My i tak staramy się być w miarę na bieżąco, ale to spotkanie, ta wymiana zdań, choćby pół godziny, o tym, co się dzieje u klienta w firmie i o tym, co się u nas będzie niedługo zmieniać, na pewno jest potrzebne, żeby mieć normalną, dobrą współpracę. Zresztą, jak sobie możecie Państwo wyobrazić nie widywać się z głównym księgowym?